Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Trackmanii. Ze mną jest Roju,
Siema!
Biedronka,
Jestem.
Fenry, Fenry
Śpi.
i Saja.
Hola, amigo.
O, pieruna Kandego za po...
Ej! No, dziękuję.
Aha, dobra.
Oj.
To...
No, Saja dalej ma zignorowane przejazdy.
Nie, poczekaj, no.
No ze względu na neta. Nie wiem dlaczego, bo ma lepszego niż mój.
To trochę zależy od komputera też.
Nie, raczej...
Nie, tu zależy od internetu akurat.
Nie. Kurde. Gdzie jest Wendy?
O. Śpi pewnie na to z góry powiem.
No, troszeczkę. I Simba się znowu nie odzywa. No fajnie.
Jak ja tego nie lubię.
Czego?
Jest jakiś super, kurde, dodatkowy skok, speed, cokolwiek.
Żaden skip.
No kurde, to się... No, dziękuję bardzo.
O, chyba smok wstał.
Nie wstałem.
Obudził się?
Ja.
Zamknij się.
Ty, ale wiesz, że na moje... Ale jest kolejka do tego. Po naszym Muraja.
O, może się uda.
Co ci się...
Nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie, że na odcinki Simby trzeba być grzecznym.
A dlaczego?
No. Właśnie.
Nie wiem.
Ale tak, mimo wszystko na odcinki do Simby trzeba być trochę grzecznym.
No to mówię.
O.
Aha, czyli co, Simba lepszy, ja?
Nie! Simba nagrywa trochę dłużej i ma trochę więcej do stracenia w momencie, kiedy zbanują mu kanał.
No, tak 500 filmów, czy ile to tam było?
Ponad 500.
Aha, no super.
Wiem,
Dobra. Okej, dobra, fajnie, fajnie, super. Dobra.
Ponad 500 filmów i nagrywania od 4 lat.
Dobra, rozumiem.
No, no. Dokładnie.
Super, kolega. Mhm.
Dlatego ja się u ciebie staram zachowywać, to nie moja wina, <laughs> co reszta nie chce.
Tak, ty się u niego...
Zapisa... Czekaj.
Simba, ty się u niego nie odzywałeś w ogóle, więc byłeś grzeczny faktycznie.
Właśnie.
Zapisać. Nie!
Nie, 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 nie.
Nagrywać.
<laughs>
Z Fenfish
Nie, nie, nie.
plus Biedra.
Oj, ale już widzę, jak życie martwy. Oj, że się martwy.
Dobra.
Jeszcze boję tego spotkania naszego.
Zapisane, żeby nie było.
<laughs> Biedra, on już jest martwy, to ci to gada.
Ale wiesz, że będziesz i tak musiał nagrywać ten fish i Biedra, bo zaraz będzie nagranie na pokój bez klamek.
No.
<laughs> Tak, nagrywamy wszystko po kolei.
Zusammen do kupy.
A jeszcze Forest?
A jeszcze Forest.
Curwa.
<laughs> Takie, kurwa.
I live?
I live?
Ale to nazwa. Curwa do kwadratu.
A tylko...
A wiesz, że przydałoby się nagrać więcej odcinków niż tylko po jednym na tydzień? Żeby mieć zapas.
Prawda. Mhm.
No tak, robię przecież jeszcze masz w piątek, nie?
Jezu.
<laughs> Bo ty jeszcze robił masz piątek odcinek.
Biedra, Biedra, to było teraz bezczelne, jak żeś tak podała. Że ty masz jeszcze w piątek.
O 15. No. A pamiętaj, że...
Sam ustalałeś ten harmonogram.
Znaczy wiesz, on chciał mieć od wtorki i piątki o 13, ale mu przyznał, że ktoś jeszcze tak o tych godzinach ma trackmanię, więc lepiej jakby zmienił.
Czuby.
Dobrze, ci.
Mhm.
Nie obrażaj nas znowu.
Prawda?
Nie.
Nie, no stwierdzam fakty.
Ale Biedronka,
To diagnoza, to diagnoza.
Ci.
Biedra, ale on nas nie obrażał.
Nie teraz. No, dzięki.
On nas diagnozuje, wiem.
Jak ja mam się
No, bo przecież to jest wiadome, że jesteśmy czubami. Ja wiem, tak a propos już się nagrywa odcinek.
Ja.
Co?
Tak.
Przepraszasz, dziecko.
I takie rzeczy można odcinku. O ty.
No nie ma przekleństw, nie ma niczego, więc czemu by...
Proszę, ale nie rozpraszaj.
Jest ciurwa.
Jeszcze. A no tak, nie ma.
Powiem ci tak, słowo na K, słowo na P może mi pojawić się w odcinku po 15 sekundzie odcinka i w jak najmniejszej ilości razy, ponieważ inaczej odcinek zostanie zdemonetyzowany.
Tu.
Ale mówisz...
Ty masz
Ej.
Ale ja nie mam demonetyzacji, więc kurwa mogę sobie pierdolić, ile mi się żywnie do jasnej cholery podoba.
Może...
Indianin włączony.
Aha, okej.
Taki polski Indianin.
Już.
To już wiemy, że ordynator jest nafnany.
No bo jest. Na lekach.
Wcale... Nie, nie jestem, jeszcze nie wziąłem leków.
Jeszcze.
Została mi ostatnia tabletka ketonalu i boję się ją wziąć.
To jest taka jedna, po której się wybombi cały.
Nie, bo wiem, że może mnie że przyjdzie czas, że będzie boleć mnie trochę bardziej niż boli mnie teraz noga.
Mm. Mhm. Ząb?
Nie! Noga! Tylko że są po prostu momenty, kiedy boli mniej, a są momenty, kiedy boli bardziej.
A mogę. A. Jezus Maria.
Urżnąć.
Niech ci już ją utną. A czy co?
Nie.
Multipla nas przegoniła! Jak tak można?
Ej, gdzie? Ej, ja mam...
Słuchaj, to jest multipla, to jest pancerny silnik.
Ej, w sumie ja mam... Ej, w sumie ja mam pomysł.
Last Multipla się na nas przegoniła.
Ja mam pomysł, kupmy sobie multiple.
Nie?
I będziemy się bawić w kulfona? Nie, dzięki.
No tak, będziemy mieć taki wóz psychiatryczny.
E?
No to trzeba kupić białego wana.
Nie wiem, zaraz biegłowana. Multipla styknie, jest wielko.
Weź, weź się opanuj.
O panu? Co to jest? Co to słowo? To słowo u panu.
Weź te leki w końcu.
Nie chcę. Nie potrzebuję.
Potrzebujesz.
Chyba jednak potrzebujesz.
Nie. Nie, nie potrzebuję, co ty gadasz.
Ty konsultowałeś się z ordynatorem?
O, w końcu.
Jedziemy. Nie tu, że wracam z głosem w końcu, tylko że przed chwilą miałem, jak mówiłem do Kamili, to miałem
Powiedział.
A.
wyciszone na filmie.
A. Kurwa.
Mi zaś Fenry przeklina, ja nie wiem. Co za hop.
Ja zapominam.
Powiedział kuwa.
Kuźwa powiedziałem.
Kurczeczka.
Kurwa, Warszawa nie hoduje, no prosto.
Kurczaczek.
Nie udało.
Policzka.
Kurczaczki pieczone.
Wyrażaj się.
Kurcze pieczone na oleju, smażone.
O, polipka. Motyla noga.
Wziął ładnie.
Kurna chata.
Biedra, Kamila cię przegoniła.
Tak.
Dojechała.
Tak?
<laughs>
Ja mam
Grasz w tą grę dłużej niż ona.
Dojechała ci leży.
A ostatnio ci lepiej szło.
Stary.
Byłaś koło Simby mnie no.
Przegoniłaś Kulfona.
Biedra, matka cię
Objechała.
Ja nie dojadę.
przegoniła.
Kto?
Matka cię przegoniła.
A! Kurde, weź mi przestań gadać nad uchem, Michał.
Ale ja muszę gadać, bo to mój odcinek.
Ale rozpraszasz.
No cóż, zdarza się.
Życie!
Życie, życie jest nowelą.
Nie!
<laughs>
Życie, życie jest nowelą.
Nie tak. Nie tak.
Nie, ja się...
Życie, życie jest jak welon. Raz w kosmosie, raz jest błoto.
Dokładnie.
<laughs> Raz na głowie, raz w błocie. Życie, życie jest jak welon.
O nie, muszę
Co ja wam zrobiłem?
Roju, Roju,
Nie! Nein!
Roju, spokoj, Roju,
No, no! No, no! No!
Nie drzyj się!
Nie! Nie!
Roju, Roju, ale spokojnie.
Ja się nie... No, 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 no.
Simba i tak za chwilę będzie martwy, słysząc w Kamilę tam w tle.
Wcale, że nie.
Trudno.
Zobaczysz, jakie będą motywy w momencie, kiedy wejdziemy wszyscy na serwer i będziemy Trackmanię nagrywać z Pukrakiem.
O Boziu święty.
Jezus Maria.
Czuby do kwadratu, do sześcianu.
Biedak. Czekaj, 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 czekaj. Simba?
Co?
Jesteś pewny, że chcesz skrzywić Kamili mózg?
Ale
Nie, wyprostować Pukraka.
Czemu pokraka? Przecież to nikt
Simba, mam pytanie, czemu moim kosztem?
O! Internet mi wrócił do łask.
Ale jakim twoim kosztem? Przecież to mój odcinek.
Ale mówię o pokoju na pokój.
A no tak, ty będziesz go nagrywał.
O tym mówię, Machudu.
A w sumie tak, jego kosztem.
Kurna, nie pierwszy jak.
No tak, zapomniałem, że odcinek z Trackmanii na pokój nagrywa Roju.
A potem jeszcze live'a robi.
Aha.
Zawrij się, Fenrir, już mi nie...
Najpierw będzie jeszcze Forest.
O Jezu. No tak.
Ale w Foreście to my dzisiaj taki mały spoiler, bo ten odcinek wyjdzie przed odcinkami z Foresta, bo to jest wtorek, a Forest jest w środę.
I
Mhm.
Będzie
czwartek.
ciekawa niespodzianka i nie będziemy siedzieć tylko w domu.
Mhm.
Nic więcej nie powiem.
O. Okej.
Przyjechałam chwilę. Dobra, w końcu.
<laughs> Kamila się ucieszyła.
Simba, zabawimy się dzisiaj w Rico?
2 sekundy. Chyba?
Tak, matkę żeś objechała, jak tak można?
Przeleciał. Co nie? Dobra.
O Jezu.
Nie. Tego nie powiem.
Kuźwa.
Już powiedziałeś.
Nie.
Wiedziałeś.
Nie. Nie, ja wcześniej całe.
No ale słowo klucz już powiedziałeś.
Wiedziałeś. Tak.
Za szybko powiedziałam, że mi internet wrócił do łask, nie? Kurde.
Już poszedł.
Sorki. Nie, nie bijcie, proszę. Jestem za młody.
Sobie mogę, kurde, teraz pojeździć.
Będziemy.
Spróbuj wejść na mój internet.
To nie ma znaczenia.
Będziemy.
I było dobrze, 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 dobrze przez 15 minut, kurczę, dlatego mi tak dobrze szło, nie?
Wiem, ty mi będziesz...
Ten początek.
No wiesz, mimo wszystko jest problem z tym internetem tutaj, tak?
A, mięśnie.
O Boziu.
Dlatego ja też chcę standardowy, normalny internet w końcu ogarnąć, a nie mogę.
Dlaczego?
To jest...
Bo nie ma u nas kabla do naszej ulicy. Ani kabla, ani światłowodu. Jedyny internet, który do mnie dochodzi, jest internetem radiowym, który maksymalną prędkość wysyłu ma 100 megabitów na sekundę.
I kosztuje 300 zł.
I kosztuje 150 zł.
Co? Kurwa.
Miesięcznie.
W ogóle
Dokładnie to 159.
Mhm.
To cię potrąciło.
Jedź!
Chwila, czy ja mówię, że moje zapoziałej wsi mogę mieć światłowód?
Znalazłem piękne.
My inaczej, my też możemy mieć światłowód, tylko akurat do naszej ulicy światłowód kurwa nie dochodzi.
Ja w sumie mieszkam w środku wsi, więc...
Pierwszy checkpoint.
Łe? Gdzie to się jedzie?
U nas światłowód kończy się, powiem ci, na początku naszej ulicy.
Czekaj.
Czekaj, a u mnie, czekaj. U mnie jest światłowód, jak patrzę na cenę, to jest gdzieś stówę na miesiąc.
No jakbym chciał światłowód u siebie, to światłowód kosztuje 70 zł. Za 800 megabitów.
To taniej.
Tylko że nie założą nam go, bo nie dochodzi nam światłowód.
To niech pociągną tego druta.
No, jak to stwierdzili, starają się coś wymyślić i ogarnąć, żeby był ten światłowód u nas, ale jak zrobią, to dadzą znać.
Tak. Aha. Aha, niech zgadnę, już który rok to robią?
Ja.
Który rok u nas to robią? Od 2019 roku.
No, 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 no mówię, no to już któryś rok to ci kombinują.
Tak, od 2019 roku kombinują.
No. No to fajnie.
Aha, dobra. To no kto to skipnął?
Nie wiem, kto to skipnął, ale wszyscy, bardzo duża ilość z tego co widziałem, jechała na skip.
Nie, no.
Aha. Kurze.
No chciałem to przejechać, to fajna plansza.
Ja też próbowałem to przejechać.
Gdzie Tam trzeba było przelecieć, potem wyjechać w otwór, no. Tam w podłodze i na końcu tego, na końcu tej hali. Co za... Co? Nie jest trudna! Akurat była prosto. Jedna z prostszych, mi się wydaje.
Ej, zobaczcie, że ma takie szczęście, że zawsze Katrin z nami jeździ? Zawsze.
Czekaj, nie mogę. W tej chwili akurat, Maciej, nie mogę.
A kogoś z nas ma przypadkiem znajomych?
Gram. Nie.
No dzięki, coś mi nakliknąłeś, kurde.
Ja nie.
Aha.
No to dziwne.
Znaczy na tym, na Discordzie może widzieć.
No, na Discordzie może widzieć kogoś z was, że gra.
Na pewno mnie widać, że nagrywam albo gram.
Nie, ciebie nie widzi.
Widzi, bo jest.
Tak jest, że gram w Trackmania.
O Boziu! Aha, full speed do kwadratu, dobra.
Ja kur...
Co to za kurde shot?
Dobra. Już z powrotem, bo miałem lekkiego przycinka.
Aj!
Jedź! Pindo!
O, ale jak to schrzanił. Dojechać! Aha, nie dojada tego. Kurde, Olek.
O Wolka to nie wołaj.
Molek, nie Olek!
Tak.
No wiem ci no jednym! Pieruna.
E?
No.
Tego nie zrobię, bo ci się wdupi.
Nie, za co?
To za żywota.
Za to, że go wołasz. <laughs>
A on teraz zajęty, bo pracę bierze.
No, to bo.
To była ostatnia mapa. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji na kanale. A ze mną była Biedronka,
Pam.
był Roju,
Siemaneczko!
był Fenrile
Auf Wiedersehen.
i była Saja.
Bye, bye.
Trzymajcie się, pamiętajcie o kolejnych odcinkach na tym kanale, na Pokoju Bez Klamek i u Roja. Wszyscy nagrywamy razem, więc na razie i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanałach. Nara!
A.